27 kwietnia rok 2023, Ankara. Błahahaha, mój cel został osiągnięty i mogę wykonać pierwszy ruch. Grecja nawet nie będzie wiedziała, co się dzieje. Dobra, dzwonię do głównego generała sił zbrojnych, żeby rozpoczął inwazję tak jak przedstawiałem mu kilka dni temu na tajnym zebraniu. Błahahaha, potęga turecka powraca. Kilka godzin później. Turek, co ty odwalasz do cholery, to co miałem zrobić już bardzo dawno temu za to, jak traktowaliście turecką mniejszość na waszych terenach, chyba ci się pomyliło z Syrią, Turek, milcz Grecjo, teraz za wszystko zapłacisz i nawet NATO ci nie pomoże. Muszę szybko zadzwonić do członków NATO, żeby interweniowali, dopóki nie ma go jeszcze Atenach. W tym samym czasie, Warszawa. Skoro mamy już plan, żeby wyeliminować wirusa z moich terenów w województwie mazowieckim, to zaatakujmy od razu na wszystkich frontach, później będziemy mogli wejść do Litwy przez Kaliningrad, wyprzeć Rusków, a potem odzyskamy Litwę oraz pomożemy Łotwie oraz Estonii wytępić wirusa, co wy na to? Jesteśmy za Polską, dobra to do roboty, odzwoni Grecja, halo Grecja.